Cześć wszystkim, jestem z Anitką i mam tutaj coś strasznego, więc wiecie, o co chodzi.
Odsubujcie kanał Laury Lee.
Tak.
Raz, dwa!
I tej drugiej Laury też. Czytaj Laury z kanału Laura, czytaj Laury Nessa z kropką nienawiści. Wodę, kubek, no wszystko.
Zobaczcie, nasz mały przeszkadzacz po prostu chodzi tu. To jest ten, e, tak w klimacie krzywołap, nie mamy, o, krzywołapa.
Tak, krzywa mama.
Mamy krzywołapa takiego małego po prostu padalca. No, no, no.
Więc dzisiaj będziemy robić e, ten obiecany challenge z fasolkami i to będzie straszne.
Boże, ja nie chcę, dajcie mi jakoś nisko od razu. Ja jestem bardzo wrażliwa.
Fu, jak to śmierdzi!
To jest takie...
To nie powinno mieć zapachu, ale może się coś rozwaliło.
To ma zapach chemii.
Ale mi się nie podoba, bo to śmierdzi takim żarciem dla chomika mokrym. Znaczy chomiki nie mają mokrego żarcia. Śmierdzi mokrym żarciem. Wymiociny, jakieś gluty karmię psa i to nie są.
Ale jak losujemy sobie nawzajem, czy każdy sobie?
A możemy nawzajem losować. Będziemy się tak romantycznie karmić?
Eee... Boże, jak to będzie ten...
To wygląda jak glut.
To chyba jest tutti frutti, mi się wydaje, a to jest chyba, Boże, czy to jest ten robak ziemny jakiś?
You know what they say, the early bird gets the worm.
Dżdżownica, ale ty i tak nie chyba, że jadłaś jak byłaś młoda dżdżownicę, bo tak to to i tak się nie zorientuję, że to dżdżownica, bo e, chyba nie jadłaś dżdżownicy nigdy.
Specjalnie nie malowałam dzisiaj ust, żeby wiecie, nie rozmazać się.
Dobra, trzy, dwa, jeden.
<laughs> Nie, nie chcę.
O, tutti frutti, ja! Dobra.
Dalej tutaj mam. Ja, się, ja jestem strasznie wrażliwa.
No dawaj, nie ma. Nie ma, był zakład, był zakład.
<laughs>
Dawaj, dawaj, nie ma bata. Ale to dobre jest, naprawdę. Ale to nie ma smaku, dopóki nie przegryziesz.
Ma, to była dżownica!
A ty wiesz, jak smakuje dżdżownica?
Nie wiem, jakieś kuźwa, nie wiem co to było. Ale patrzcie, co dla niej wylosowałam. Prawdopodobnie to jest jagódka, borówka czy coś. Ja pierdzielę, poczekam na te wymioty od ciebie, Ula. <laughs>
Ponoć najgorsza jest psia karma. Trzeba było oglądać te obrazki. Ja nigdy nie oglądam obrazków, bo to są spoilery.
To będzie glut pewnie.
Trzy, dwa, jeden. No, jagódka. Ej, ale ja naprawdę tego nie robię specjalnie. Po prostu takie jest moje szczęście, że nigdy nic mi nie wychodzi w życiu. Wydaje mi się, że teraz mam to samo i to wygląda jak jajko. To ja już sobie przygotuję i dajemy.
Trzy, cztery.
Więcej entuzjazmu. Trzy, dwa, jeden i dwa. To jest wosk, ale jest dobre.
He?
To jest wosk.
Dałaś mi banana. Banana power! Ula.
Ale nie powinni mi chyba smakować ten wosk.
Chyba
To chyba już miałaś, czy nie?
tym razem to zjem. Bo wcześniej tak, to jest to, co miałam i wydawało mi się, że to była dżownica. Ale ja też mam tak, że jak widzę te fasolki, robi mi się niedobrze i mój mózg wymyśla sobie różne smaki. Więc... <laughs>
Szukamy się. Zdrowie widzów. Zdrowie wasze.
Zdrowie widzów, wasze zdrówko.
Pewnie to będą żygi. Tak, ja mam żygi. Albo zgniłe jajo.
O fu.
<laughs>
Taką ziemię, czuję ziemię w gębie.
Ale jak pójdziesz sobie na ogródek i wyrwiesz sobie truskaweczki, to one też zazwyczaj się ich nie myje i też są z ziemi.
Zjadłaś żygi?
Nie, wyplułam.
A, ja myślałam, że taka siedzi, <laughs> zjadłam żygi.
No co ty?
Powiem wam szczerze, że J K Rowling miała nieźle zryty beret, wymyślając coś takiego.
Ja na pewno nigdy bym tego nie kupiła. Czekoladowe żaby to było to, co ja bym jadła. Czuję się tak, taka, takie napięcie, tak jak w szczękach. Tu, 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 tu. Cytrynkę pewnie masz.
<laughs> Wosk?
Boże, nie, ja już to jadłam.
Dobra, nie chcesz wosku? A ja też jadłam dwa razy tego robala jakiegoś.
Nie chcę. No dobra.
A to mi wosk smakuje. Chciałaś miodku, to masz miodek.
No mogę jeść dobra.
Ula, ty taki miś puchatek. <laughs>
Nie lubisz Kubusia Puchatka.
No wiem, ale on lubił miodek, tak jak ty. Tylko że on trochę inny miodek, dobra.
Kubuś, Puchatek, Kubuś.
Mmm. Mmm. Cytrynka.
No to chyba jest wosk.
<laughs> Wcześniej nie miałaś wosku?
No miałam, ale ten jest bardziej intensywny. To będzie tam, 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 tam.
Tam, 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 tam. Tam, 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 tam.
O Boże, nie, jak chcesz teraz masz jak borówkę.
Trawa czy glutek? Co ja tam wyczułam?
Ale jak trawa, to ponoć dobre. To jest coś niedobrego.
<laughs> Właśnie ten glutek. <laughs>
To wygląda strasznie!
No bo masz glutka.
<laughs> Dobra, trzy, dwa, jeden i... No, mam trawę. Ty masz psią karmę?
Nie, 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 to była chyba... Trudno to nazwać. Wydaje mi się, że te wszystkie te złe smaki, one w chwili rozgryzienia mają ten sam ohydny smak, zanim jakiś się pojawi inny.
A mi się wydaje, że te są wszystkie smaki poprzyklejane do zębów. I czuję wszystko naraz.
<laughs>
Ale to była trawa, ale ta trawa jest dobra. No, jakby były takie batony, to ja bym kupowała.
Jeszcze przed chwilą to było glutkiem.
To może się pomyliłam. Teraz mi smakuje. Kobieta zmienna jest, wiecie. Nie, ale to było dobre. Ja jeszcze nie jadłam cytrynki, ale już nie ma cytrynki.
No.
A i to mnie przeraża, nie chcę tego jeść.
Ja też nie wiem, co to w ogóle jest.
Takie, wiecie, takie e, beżowe coś w kropce.
Ale co to jest? Weź mi to sprawdź, ja nie wiem, co to było.
Mi się wydaje, że to jest...
Brud! No, to taki syf właśnie w gębie czułam.
<laughs> Nie, to pewnie jest miętowy.
To będzie mydełko fa.
Ja to już jadłam i wyplułam, nie?
Jezu, ja, pamiętasz, jak ja jadłam mydło za pierwszym razem i to wymiotowałam? Zwracałam, bo nie lubię tego. Do dna.
Trzy, dwa, jeden. Ja już to jadłam. I to prawdopodobnie jest zgniłe jajko.
To były wymioty twoje, Ula.
Wymioty? No to podobnie, nie wiem, nie jadłam nigdy wymiotów, nie?
A u mnie...
Co to było? Mydło?
Mydło! Tylko ja naprawdę ja strasznie nie lubię takich rzeczy. Ja mam bardzo, ale to bardzo mocno wrażliwy żołądek. Ja podziwiam wszystkie osoby, którym udało się zjeść mydełko. Mówią, o, mydełko, powąchaj, ja zobacz, mydełko mam w buzi. Oglądałam te challenge i po prostu nie wierzyłam, bo ja na wszystko reaguję wymiotami.
Teraz mnie nie wąchaj, bo jadłam wymioty, więc
<laughs> Zdrówko. <laughs> Co to?
jajko. O, aż mi dreszcze przyszły, to było najgorsze.
<laughs>
<laughs> Mikasa, weź się opanuj. Emocje.
Chodź, Miki, masz ochotę na mięsko?
<laughs>
Masz ochotę na kiełbaskę? Zobacz, jaka ładna kiełbaska. No to raz, dwa, trzy. Mm, piękna, ona jest taka piękna.
Trzy, dwa, jeden.
Właśnie zjadłam jabłko. Po jabłku w sumie można zjeść jakiś obiad, to dobra. Nie mogę.
Nie, ja mam wosk.
<laughs>
Ale to spoko.
A ja dalej nie mogę tego, wiem, co to jest.
Dawaj, zakończ to w wielkim stylu.
O fu.
To była kiełbasa?
Taka jakaś taka...
Ale taka, z, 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 wiesz, z patyczka nad ogniskiem?
Jakaś taka chamska. O Jezu, nie mogę. Ula, cieszę się, że ten challenge idzie u ciebie na kanale, nie u mnie.
Robimy to dla was. Trzy, dwa, jeden. Chyba też dobra, jak wosk prawie. No.
No, wosku się nie uważa. Patrz, ale w ogóle nie miałyśmy ani cherry, ani cynamonu, tylko cholernego robaka ziemnego. Czy dżownicy, robak ziemny.
Bo oni to chyba losowo wybierają w ogóle, nie? Nie miałyśmy też arbuza? Ja, ja kocham arbuzy, ale bezczelnie, napiszę do nich maila.
Mm, powiem ci, że ta wata cukrowa jest taka kiepska. Taka...
A która to wata jest?
Wata, okej, w Polsce wata cukrowa?
A co to jest butel? A glut.
No glut, gluta miałyśmy, gluta jest pod dostatkiem tu. Ej, oszukaństwo, po prostu tylu smaków nie miałyśmy.
Bezczelnie, nie? My chciałyśmy spróbować wszystkiego, a tu zostało nam w sumie wszystko to, co już jadłyśmy.
Powiem wam, że te fasolki są przereklamowane. Bo nawet te dobre, to taka czysta chemia.
Mhm. Mi smakowało w sumie tylko, tylko jabłuszko. I w sumie... No bo to jest chemia, no to dlaczego to ma nie być chemia?
I wosk.
I wosk mi smakował. I trawa była dobra.
No. Trawa była naprawdę dobra.
No.
Spoko, ale że ja chciałabym wisienkę spróbować cynamonu, a to dupa. Nie dali nam.
O czarnego pieprzu też chyba nie mamy, czy mamy?
Mamy czarny pieprz, ale ja się nie odważę tego zjeść.
A też nie.
Chciałyśmy wszystko spróbować, ale no niestety nie pozwoli nam producent. Panie producencie, ja pana znajdę. Bardzo lubię cynamon. I nie było arbuza.
Za to pod dostatkiem miałyśmy żygów, glutów i wosków.
I nagle, jakby ktoś chciał, to możemy wysłać, bo to jest takie chemiczne, że to na pewno się nie zepsuje.
Możemy wysłać. No. Chcecie... Czekaj, a to co jest jeszcze tylko to? Nie wiem, co to jest, próbujemy?
Mamy nieznaną fasolkę.
Patrz, ona nie pasuje tutaj wyglądem do żadnego.
To co, i mamy taką drugą? Odważysz się?
Odważymy się?
Ale jak, po pół czy jak?
Mamy dwie.
O mordo, dobra.
Fasolka niespodzianka. Trzy, cztery.
Cztery. O mordę.
Kiełbasa? <laughs> Takie...
Co to było? To była kiełbasa, ale taka... Ua! Taka, wiecie, najtańsza jaka jest, taka... Aaa, co tam mięso, może dziesięć procent jest. O, ale mam ciary, ej, naprawdę stanęły mi włoski. Mam takie ciary.
Ale jak ja się skórkę do...
<laughs> No. To było straszne, to było chyba najgorsze. Nie, najgorsze było wymiociny. Stanowczo. To kot.
Będziemy się zbierać.
No, dokładnie. To już, już lepiej? Ty to zjadłaś?
Nie, wzięłam sobie candy floss.
Aha. Dobra.
Tak, ja to zjadłam, tak jestem osobą odpowiednią do zjedzenia takich rzeczy.
<coughs> Dobrze, więc...
Zwłaszcza po tym całym tabunie fasolek, który wyplułam.
Tak, więc e, to był nasz challenge, który wypadł <laughs> średnio, ale dobry. Polecamy wam wosk, polecamy wam trawę, polecamy wam te wszystkie dobre smaki. Nie polecamy wam jajka ani żyg- żygowin, bo to było słabe, i dżdżownicy.
No.
O właśnie, Mikasa je żygowinę, nie? Znaczy próbuję.
Miki, zlituj się, no.
No, dobra, więc e, dziękuję, że jesteście.
Dobra. Ej, ej, podaj ją, podaj mi ją, podaj mi ją, podaj mi ją. Patrzcie, ona, ona naprawdę chce zjeść żygi. Daj mi ją. Chodź tu, chodź tu, malutki. Tak, także razem z Mikasą będziemy się żegnać. Miki zaraz... No.
Miki zaraz będzie wszystko rozwalać. Dziękuję, że to obejrzeliście. Dajcie znać, czy też e, lubicie wosk i lubicie trawę i w ogóle. I trzymajcie się. Miłego dnia, buziaczki.
Pa, pa!